Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmie podsumuję następne 25 dni z mojego odchudzania. Jest to okres między 75 dniem a 100 dniem odchudzania. Część tego okresu obejmował ferie. Ferie spędziliśmy w Beskidzie Niskim, dlatego miałem okazję pospacerować po takich większych górkach. Zdobyłem kilka szczytów i tutaj od razu mówię, że to nie są jakieś bardzo wysokie góry, można powiedzieć, że są to pagórki, ale muszę powiedzieć, że są znacznie bardziej wymagające niż spacer po płaskim terenie. W tym okresie zgubiłem 3,1 kg, co daje średnio utratę masy ciała na jeden dzień 124 gramy. Jeżeli chodzi o liczenie kalorii, no to w dalszym ciągu szacuję te kalorie. Staram się jeść w oknie żywieniowym 6-godzinnym. Czasami udaje mi się to zrobić w oknie żywieniowym 5-godzinnym. Podczas tego okresu spróbowałem głodówki jednodniowej, która przebiegła u mnie bez żadnych negatywnych odczuć. Od początku odchudzania schudłem już 13 kg, zostało mi jeszcze do zrzucenia 19 kg. W opisie filmu umieszczam link do grupy na Facebooku, w której to zamieszczam znacznie więcej zdjęć z miejsc, w których spaceruję. Jeżeli ktoś chce się przyłączyć do tego challenge'u, no to zapraszam na moją grupę. To tyle w tym filmiku. Ja zapraszam Was na inne moje filmy. Cześć!